Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Witam serdecznie wszystkich polskich patriotów. W dzisiejszym odcinku Pirat i reszta bandy z Meska. Będę mówił o świetnych produktach naszej perły w koronie przemysłu zbrojeniowego PGZ-u, jakim jest Mesko i jego rakietowe produkty. Będę miał przez jeszcze dwa następne odcinki właśnie takie rakietowe odcinki. Wiecie, mówiąc szczerze, to jest moja taka subiektywna relacja z tegorocznego MSPO. To, co mi się tam szczególnie po prostu spodobało i uważam to za bardzo istotne dla naszej obronności. Możecie znaleźć w sieci różnego rodzaju relacje z tych targów, z tego salonu kieleckiego. No ale właśnie, mówię szczerze, subiektywnie to, co uważam za najistotniejsze dla naszej obronności. Ale zanim to, zachęcam do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego, szczególnie jego piątego rodzaju Wojsk Obrony Terytorialnej. Dlaczego szczególnie? Każdy żołnierz Wojska Polskiego jest godzien szacunku, że chce swoje życie i zdrowie postawić w razie czego na szali obrony ojczyzny, ale terytorialsi są godni szczególnego szacunku, bo pracują, uczą się, wychowują dzieci, a w czasie wolnym my odpoczywamy w weekendy, a oni szkolą się dla dobra właśnie obrony ojczyzny. Ok. Na tegorocznym MSPO 2020, MSPO, czyli jakby ktoś nie wiedział, Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach. Co roku tam się odbywa taka wystawa z całego świata, prezentowana jest broń. A więc w tym roku, uwaga, Centrum Rozwojowo-Wdrożeniowe Telesystem Mesko, to jest osobna firma pod Warszawą, w partnerstwie z Mesko SA, to jest osobna, ale współpracująca ściśle z wcześniejszą firmą Mesko, to firma głównie w Skarżysku Kamiennej, ale nie tylko, jeszcze ma filie rozrzucone w innych częściach Polski.
Jeszcze dodam, że właśnie to Centrum Rozwojowo-Wdrożeniowe Telesystem Mesko to jest jakby tutaj grupa inżynierów, która pracuje nad nowymi technologiami, natomiast Mesko już to, co oni wymyślą, szczególnie realizuje, już produkuje. Były problemy z produkcją tutaj, ale na szczęście polski rząd wsparł olbrzymią kwotą ponad 400 milionów złotych tą firmę naszą Mesko i wyjdzie ona na prostą i tutaj już te problemy będą produkcyjne pokonane. Także mamy świetne produkty. I tak, zaprezentowały te obie firmy Mesko inteligentną, można powiedzieć, broń na wysokim naprawdę światowym poziomie. A więc przeciwpancerny pocisk kierowany Pirat, tutaj, przeciwlotniczy Piorun, amunicja precyzyjnego rażenia 155 i 120 mm. Nie ma jej tutaj na tym zdjęciu, będzie jeszcze na innym. I celowniki laserowe poniżej, nowszy i starszy, o czym za chwileczkę już szczegółowo będę informował. Zacznę najpierw od przeciwlotniczego Pioruna. Jego tutaj pełna nazwa taka fachowa to przeciwlotniczy przenośny zestaw rakietowy. Stąd też taki skrót możecie Państwo czasami zauważyć przy nim PPZR. On właśnie oznacza to, przeciwlotniczy przenośny zestaw rakietowy. Jest Piorun oczywiście, jest bardziej zaawansowany technologicznie od jego poprzednika Groma. Ma wyższą odporność na zakłócenia i zdolność zwalczania najtrudniejszych celów o niskiej sygnaturze. Ma również większy o kilometr zasięg, czyli 6,5 km i pułap do 4 km. Piorun wchodzi powoli, no niestety z opóźnieniami na wyposażenie Wojska Polskiego. Wbrew wcześniejszym zapowiedziom nie wchodzi najpierw do Wojsk Obrony Terytorialnej, tylko do wojsk lądowych, a z kolei wojska lądowe przekazują już sukcesywnie gromy terytorialsom.
Zresztą gromy też mają być później zmodernizowane do tej wersji faktycznie pioruna, także na jedno w końcu wyjdzie. No, dodać trzeba jeszcze, że grom był już bojowo wykorzystany, jest dobrą bronią sprawdzoną. Konkretnie Gruzini mieli kilkanaście czy kilkadziesiąt, nie powiem, możecie w komentarzach to napisać, kto wie na pewno. W każdym razie Gruzini nieźle dali popalić rosyjskiemu lotnictwu właśnie naszymi gromami, kiedy to w 2008 roku Rosjanie napadli na Gruzję. Także gromy zrobiły też duże wrażenie na Amerykanach. Z tego, co też wiem, jakieś przynajmniej 100 wyrzutni, momencik, 100 wyrzutni przynajmniej Amerykanie zakupili gromów na swoje potrzeby. Więc nawet nie 2, 3 czy 10 sztuk, żeby je tam może technicznie im się przyjrzeć i coś tam kopiować, bo mimo wszystko amerykańskie Stingery, odpowiednik tutaj naszych gromów, piorunów, nie są tak dobre, nie mają tak dobrych parametrów i na razie Amerykanie ich nie poprawili, a więc rzeczywiście widać, że chcieli po prostu korzystać z nich w różnych, różnych miejscach na świecie, bo to jest nasza polska bardzo dobra broń. Osiągnięto to między innymi dzięki zastosowaniu w piorunie nowego rodzaju głowicy naprowadzającej, opartej o fotodiody chłodzone nie azotem, jak fotorezystory Groma, lecz w nowy, utajniony sposób, więc nie powiem Państwu, jak one są chłodzone. I to jest bardzo dobre, bo najnowsza technologia, którą zachowujemy tylko dla siebie. Dzięki temu poprawiła się nie tylko czułość układu, ale również wydłużył się czas jego działania do 16 sekund, a to automatycznie przełożyło się na zwiększenie zasięgu z 5 do 6,5 km. Pocisk jest bowiem skuteczny do tego momentu, gdy jest chłodzony jego fotodetektor.
I raz też taka informacja, myślę, istotna. Piorun ma trzy rodzaje zapalników. Zbliżeniowy, działający w niewielkiej odległości od celu dla zapewnienia skutecznego rażenia. Drugi, uderzeniowy, który ma zwłokę po to, by rakieta przeszła przez pierwszą płaszczyznę i wprowadziła ładunek wybuchowy do środka jakiegoś pojazdu powietrznego. I trzeci rodzaj, na prądy wirowe, natychmiastowy. Działa on, jeżeli głowica przechodzi przez metal i dostaje się do środka celu. Na zdjęciu oczywiście są gromy. A teraz znowuż piorun, takie zbliżenie. Sposób działania tych zapalników jest dobierany automatycznie w zależności od trybu ataku. I może być pościg, zbliżenie i cel nieruchomy. Inne są wtedy prędkości ataku i dynamika manewrów. Parametry te wraz z programem są ustawiane przez operatora na mechanizmie startowym. Zwiększa to zdolności systemu nawet w trudnych warunkach. Ważne jest też zastosowanie w piorunie celownika termowizyjnego, ułatwiającego strzelanie w nocy oraz w innych trudnych warunkach atmosferycznych. Jak również bardzo ważne jest, że w piorunie zastosowano cyfrowy mechanizm startowy z rejestratorem pozwalającym na odtworzenie sekwencji strzelania. Zestaw dysponuje też układem autoryzacji nie pozwalającym na użycie przez osoby niepowołane, czyli na przykład wpadnie piorun w wrogie ręce, Ruscy będą chcieli tutaj użyć go, wycelują w nasze F-16, a tutaj pyk, nic nie działa. Trzeba mieć odpowiednie kody, żeby móc go uruchomić, wystrzelić z niego. Super sprawa, naprawdę. No i teraz kolejne świetne wyroby Meska. Bliskie ukończenia są prace nad artyleryjską amunicją precyzyjnego rażenia, stąd ta nazwa APR i potem milimetry są dodane. Ona jest naprowadzana na światło odbite od celu, światło laserowe oczywiście, odbite od celu. Także mamy dla amunicji 155 mm Pocisk tutaj na górze, ten górny APR 155. One będą wykorzystywane przez armatohaubice Krab, nasze świetne, najnowsze działa, oraz kiedy już będą dopracowane kryle, czyli na podwoziu kołowym. Oraz tutaj na dole mamy amunicję precyzyjnego rażenia 120 mm, czyli APR 120 dla samobieżnych moździerzy RAK. Do naprowadzania tej amunicji oraz tak samo Pirata stosuje się podświetlacze LPC-1, to jest ten tutaj większy, lub nowszy i lżejszy na nowych technologiach oparty LPD-A. On waży gdzieś około 4,5 kg, więc ten starszy trochę więcej. I one są kodowane, także ich promień laserowy nie da się tak po prostu zagłuszyć tam, czy może przechwycić i zmienić parametry. On jest kodowany i całkowicie są kompatybilne z systemem natowskim, a więc mogą współpracować z natowskim lotnictwem i artylerią. No i teraz jeszcze kilka szczegółów, przyjrzyjmy się temu pociskowi APR 155. Jest to owoc współpracy polsko-ukraińskiej. Jest to w zasadzie taka polska, ale bardzo głęboka modernizacja, adaptacja tego ukraińskiego, jak to się też określa, latającego pocisku 152 mm. My mamy zmieniony kaliber i pewne parametry, o których za chwileczkę powiem. Strzelania poligonowe w lipcu tego roku 2020 potwierdziły już skuteczność działania wszystkich podzespołów tego pocisku i jest on bardzo celny. Obecny jego zasięg to 20 km, ale też już rozważa się zwiększenie, znaczne zwiększenie tego zasięgu tego pocisku. Badania mają się zakończyć w grudniu 2020 roku, a gotowość do produkcji ma być już uzyskana w roku następnym, czyli w 2021.
Na nieco dalszym etapie prac rozwojowych jest APR 120, widoczny tutaj na zdjęciu, który ma być pociskiem do niszczenia celów pancernych z góry. Jego zasięg jak na razie to ma być do 8 km. Jest możliwość zbudowania wersji odłamkowo-burzącej. I teraz dlaczego on jest, prace nad nim są tutaj bardziej opóźnione w stosunku do APR 155. Dlatego, że nie jest to taka adaptacja ukraińskiego pocisku, jak właśnie tutaj w poprzednim APR 155, tylko jest to praca zupełnie nowatorska. Ukraińcy zajmują się sterowaniem tego pocisku, natomiast nasi inżynierowie elektroniką w układzie przednim granatu. Nasi inżynierowie zaproponowali opracowanie układu naprowadzania opartego o układ inercyjny, w którym cały pocisk stałby się pewnego rodzaju żyroskopem. APR 120 w ten sposób stał się polsko-ukraińskim opracowaniem, który nie ma swojego odpowiednika na świecie. Super sprawa. Udało już się ustabilizować lot pocisku i nakierować go na konkretny cel w kierunku odbitego światła laserowego. Jeżeli układ naprowadzania przejdzie pozytywnie serię testów ogniowych, a wierzę, że przejdzie, to produkcję seryjną można rozpocząć już w 2021 roku. Tak zapewniają przedstawiciele Meska. Dobrze. I w końcu tytułowy Pirat, no bo wcześniej jego bandę przedstawiałem. Jest to lekki, przeciwpancerny pocisk kierowany na odbite światło lasera o zasięgu jak na razie 2,5 km. Jest to również wspólne dzieło polskich i ukraińskich firm. Więcej szczegółów na ten temat mówię właśnie w odcinku mniej więcej rok temu, który zrobiliśmy w polskich pazurach o PPK Piracie. Polecam zatem te szczegóły tutaj. Natomiast to, co już jakby tutaj nowego możemy powiedzieć. Prace znajdują się na końcowym etapie wykonania i planuje się zdolności produkcyjne w 2021 roku.
Pirat może być odpalany zarówno z trójnogu, jak i z ramienia. Podświetlacz, co ciekawe, nie musi być razem z wyrzutnią, tak jak to jest w Spajku chociażby, tylko w sporym oddaleniu, co wydatnie zwiększa bezpieczeństwo obsługi, która po wystrzeleniu może szybko zmienić pozycję. Pirat może razić w trybie Direct Attack, czyli atak z przedniej półsfery, czyli tak na wprost, na przykład na lekko opancerzone BWP, bojowe wozy piechoty, lub w trybie Top Attack, czyli atak z góry. I tutaj szczególnie na czołgi, gdzie strop wieży czołgów przeważnie jest, i kadłuba tak samo zresztą strop, jest zazwyczaj lekko opancerzony. Łatwo go wtedy przebić stosunkowo niewielkim ładunkiem wybuchowym. Natomiast w przyszłości Mesko rozważa zwiększenie siły przebicia głowicy kumulacyjnej z obecnych 500 mm RHA. RHA, czy to jest takie określenie na stal przeliczeniową. No bo dla tych, którzy nie wiedzą, to powiem, że pancerz czołgu w tej chwili to już nie jest tak jak podczas II wojny światowej jednolita, gruba stal. To jest taki tort, przekładaniec stal, jakieś kompozyty, stal, jakaś ceramika, znowu stal i tak dalej. Zresztą to dokładnie jak ten pancerz różnych czołgów wygląda, to jest raczej utajnione. Dobrze, a więc oblicza się to jako taki RH. No więc z obecnych 500 mm RH Mesko przewiduje, że będzie tutaj nowa głowica opracowana do 800 RH przebijalności, albo nawet więcej jeszcze niż 800 mm. Tak samo przewiduje się tutaj użycie głowicy termobarycznej oraz głowicy odłamkowo-burzącej, czyli nie tylko przeciwko pojazdom, czołgom, ale również jakieś umocnione punkty oporu nieprzyjacielskie, jakieś bunkry, gdzie stanowiska dowodzenia szczególnie nieprzyjaciel lubi, w ogóle wojsko lubi, bo my też, umieszczać magazyny jakieś stacje, jakieś centra łączności, dowodzenia i tak dalej.
Także możliwe jest jak najbardziej zwiększenie zasięgu z 2,5 km do 4 i więcej. Pamiętajmy, jest to nowa konstrukcja, nie mieliśmy jeszcze czegoś takiego w polskim wojsku, w polskim przemyśle zbrojeniowym, więc robimy pierwszy bardzo solidny krok, bardzo dobrze. Kibicujmy, żeby kolejne potem kroki nasz przemysł zbrojeniowy stawiał. I szczególnie jeśli tutaj ten zasięg pirata może być zwiększony, jeśli byłby zainstalowany on na śmigłowcach z podświetlaczem. Tak samo rozważa się zwiększenie zasięgu pirata dzięki zastosowaniu podświetlacza na dronach. Czyli mamy na ziemię ten dajmy na to, trójnóg albo z ramienia żołnierz używa pirata, wystrzeliwuje i teraz wysoko nad nim jest dron, który podświetla cel. Jak już też mówiłem rok temu o piracie, to nie jest ciągła wiązka laseru, taka, która łatwo ją można zauważyć. To jest dosłownie jedna tylko sekunda wskazania celu i głowica pirata jest tak doskonała, że wychwytuje ten króciutki, malutki punkcik i może precyzyjnie trafić też dzięki algorytmom, jaką ma ta głowica. To jest naprawdę świetna, wysokiej klasy technologia, którą, mówię, nasza perła w koronie w PGZ-cie Mesko konstruuje. Dziękuję za uwagę.